Nie zważaj na gorąc, nie zważaj na hałas, nie zważaj na kurz. Pomyśl o swoich kolegach z piechoty. Dziękuj Bogu, że jesteś kuloodporny. Zawsze pod ręką miej maskę przeciwgazową. tysiąc dziewięćset piętnasty rok na każdym froncie udowadniał, że pierwsza wojna światowa będzie bardzo trudna do rozstrzygnięcia. To w tym roku do akcji ruszyły pierwsze prawdziwe myśliwce, sterowce rozpoczęły bombardowanie Londynu, żołnierze z antypodów próbowali swoich sił w śmiałym desancie w Turcji, Austriacy zachwiali się od utraty Przemyśla, a następnie Rosjanie od strat poniesionych w bitwie pod Gorlicami. W tym tylko roku Francuzi stracili około trzysta trzydzieści trzy tysiące poległych żołnierzy, a niemieckie okręty podwodne rozpoczęły pierwsze podejście do nieograniczonej wojny podwodnej, zatapiając między innymi Lusitanię. Cierpienia mnożyły się w sposób wręcz niewyobrażalny. Nic dziwnego, że Brytyjczycy w pocie czoła pracowali nad maszyną, która powinna była przełamać ten impas. W swojej pierwszej wersji miała być ona jednak kolejnym piekielnym narzędziem także dla załóg. Mowa oczywiście o pierwszym czołgu. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak naprawdę wyglądała służba pierwszych czołgistów, czego nie spodziewano się po projekcie tych pancernych bestii, jakie błędy popełniono, a także ostatecznie dlaczego pierwsi czołgiści mieli przerąbane. Ale dzisiaj zacznijmy od samego środka spraw. W lutym tysiąc dziewięćset szesnastego roku Brytyjczycy powołali ściśle tajną jednostkę, tak tajną, że nazwali ją całkowicie mylnie Machine Gun Corps Motors. Dowódcy nowej formacji potrzebowali znaleźć stu pięćdziesięciu oficerów i ponad tysiąc żołnierzy o bardzo konkretnym profilu. Mieli być wykształceni i posiadać doświadczenie związane z najnowocześniejszymi maszynami, przede wszystkim samochodami i motocyklami. Rekruci mieli nic nie wiedzieć o prawdziwym celu powołania tej jednostki. Na przedziwne sposoby szukano specjalistów, niepozbawionych odwagi i dających się skusić tajemniczości projektu. Bo naprawdę nie chodziło o obsługę karabinu maszynowego ważącego dwadzieścia kilogramów, ale o obsługę pojazdu ważącego dwadzieścia osiem ton. Niektórzy oficerowie brytyjskiej armii otrzymywali ulotki z takim oto tekstem. Ściśle tajne i poufne. Poszukujemy ochotników do wykonania niezwykle niebezpiecznego i ryzykownego zadania o tajnym charakterze. Oficerowie odznaczeni za męstwo, posiadający doświadczenie w dowodzeniu ludźmi oraz inżynierskie wykształcenie powinni zgłosić się, a odpowiedni oficerowie zostaną wezwani do koszar Wellington w później wyznaczonym terminie. Szeregowców za to kuszono między innymi tajemniczymi ogłoszeniami w gazetach motoryzacyjnych. Do tego dochodziły zaproszenia na bazie rekomendacji. Pewien kandydat został zaakceptowany po dziwacznej rozmowie kwalifikacyjnej. Prowadzący tę rozmowę pułkownik podkreślał, że wszystkich zaakceptowanych do projektu czeka mnóstwo przygód.
Święte słowa, ale czy miały to być dobre przygody? Jeden z rekrutów usłyszał tylko hasło, że będzie kierowcą opancerzonej gąsienicy, która jest w stanie pokonać każdą przeszkodę, ale jeszcze przez długie tygodnie ciekawość młodych mężczyzn miała nie zostać zaspokojona. Dopiero wiosną tysiąc dziewięćset szesnastego roku jedna z utworzonych kompanii miała trafić na tajemniczy poligon w Elveden w hrabstwie Suffolk. czwartego czerwca trafiła tam też matka, a właściwie pierwszy działający prototyp nowego pojazdu, czołgu, który otrzyma z czasem po prostu nazwę Mark One, pierwszego modelu serii. Jeden z żołnierzy wspominał: zdradzono nam całą prawdę. Powiedziano nam, że przybędzie więcej czołgów i że musimy opanować ich obsługę, aby szkolić kolejnych żołnierzy, gdy ci do nas dołączą. Co najważniejsze, ani nikt na samej górze, ani na samym dole nie zdawał sobie sprawy z prawdziwych realiów korzystania z tego mimo wszystko prymitywnego sprzętu. Ach, co to był za rok? Ledwo puszczałem ten film i znowu mamy grudzień. Ale grudzień ma też swoje dobre strony. Prezenty. Któż by nie chciał położyć się pod ciepłym kocem i poczytać książkę historyczną albo kupić taką pasjonatowi historii. Oczywiście mówimy o książkach kupionych z cashbackiem w serwisie empik kropka com. Dobrze się składa, bo partnerem tego odcinka jest LetyShops. LetyShops to dziś dla mnie niezastąpiony serwis cashbackowy, który pozwala mi odzyskać część pieniędzy wydanych na zakupy w internecie, na przykład poprzez stronę Empiku. Właśnie widzę, że od ostatniego razu uzbierałem dwieście pięćdziesiąt osiem złotych cashbacku. Wystarczy, że założycie konto i z pomocą aplikacji, wtyczki czy po prostu na stronie letyshops kropka com kropka p l przejdziecie do Empiku, a dzięki specjalnemu linkowi w opisie filmu zgarniecie pięciokrotny cashback na zakupy w Empiku właśnie. Tylko czego szukać w tej ogromnej ofercie? Oto szybka lista pięciu polecanych przeze mnie książek, które w tym momencie zdobędziecie zarówno w promocyjnej cenie, jak i z cashbackiem LetyShops. David M. Glantz, Kolos Odrodzony, Armia Czerwona na wojnie, tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden do tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Trudna, ale szczegółowa lektura patrząca na front wschodni z lotu ptaka. Richard J. Evans, Ludzie Hitlera, Twarze trzeciej Rzeszy. Nowa książka autora świetnej trylogii o trzeciej Rzeszy. Tym razem przygląda się życiorysowi najważniejszych nazistów. Clay Blair, oba tomy Hitlera, Wojny U-Botów. Klasyk. No i nieustannie polecam moją Wojnę oczami wroga, od której premiery minął też już ponad rok. Zleciało. A jeszcze lepiej zleci wam czas przy tych wszystkich lekturach, a zebrany cashback posłuży w przyszłości do zakupu jeszcze większej liczby książek o historii. Same zwycięstwa, a więc sprawdźcie link w opisie filmu, instalujcie LetyShops aby mnożyć oszczędności. A my wracamy do tematu filmu. Wspomniana matka miała za sobą już kilka testów. Faktycznie mogła w jakiś sposób przypominać gąsienicę, chociaż wówczas czołgi, zanim na dobre przyjęła się ta nazwa, określano też naziemnymi okrętami podwodnymi. To szokująco trafne spostrzeżenie, jeśli chodzi o doświadczenie zamkniętych w tym pudle żołnierzy, ale razić może ten paradoks naziemny i jednocześnie podwodny. Mniejsza z tym, ale faktycznie warunki pracy pierwszych czołgistów miały przypominać te znane przez podwodniaków. Brytyjscy konstruktorzy przełomowego pojazdu dosłownie nie mieli bladego pojęcia o ergonomii. Można wręcz uznać, że w pierwszej kolejności chcieli stworzyć cokolwiek, co ma szansę przejechać choć kilka kilometrów po trudnym terenie. Mark jeden dostępny był w dwóch standardach. Tak zwany męski dysponował wielkimi lufami armat umieszczonymi w sponsonach, a żeński dozbrojono tylko w karabiny maszynowe. Co miały wspólnego obie wersje, to wymóg ośmiu członków załogi. Czterech strzelców, dwóch kierowców, z czego jeden też był przy okazji dowódcą, i dwóch tak zwanych gearsmenów, odpowiedzialnych za właściwe operowanie mechanizmem przekładni, a co za tym idzie, szybkością przesuwania się jednej i drugiej gąsienicy, co pozwalało kontrolować kierunek i prędkość poruszania się pojazdu. W rzeczywistości dostępne techniki zwrotu pojazdu wymagały koordynacji między kierowcą, dowódcą i dwoma gearsmenami, a karkołomne manewry mogły się skończyć uszkodzeniem wielu elementów całego układu. Takich koncepcyjnych drobiazgów, które w przyszłości mogły mieć katastrofalne konsekwencje, było znacznie więcej. Wymieńmy więc kilka z nich. Silnik był umieszczony za siedzeniami kierowców. Tylko kierowcy umoszczeni byli w miarę wygodnie. Reszta załogi musiała pracować w dziwnej, pokurczonej pozycji, ni to stojącej, ni siedzącej. Zbiorniki z paliwem umieszczono z przodu pojazdu i przywierały one do sufitu i przodu pojazdu. Czołgi obu typów brały na pokład mnóstwo amunicji z optymistycznym założeniem, że będą mogły ją całą zużyć. W męskiej wersji na pokład brano aż trzysta trzydzieści cztery pociski artyleryjskie. Wszystko to oznaczało, że ośmiu mężczyzn upchnięto w klaustrofobicznej przestrzeni i oczekiwano jednocześnie od nich ogarnięcia wielu czynności naraz, zarówno tych wymagających siły, ale także tych wymagających zręczności. Jedną z bardziej kuriozalnych potrzeb było utrzymanie gołębi w pierwszych czołgach jako formy komunikacji z dowództwem. Nic dziwnego, że szukano naprawdę najlepszych spośród najlepszych. Przy tym wszystkim pierwsze szkolenia rozpoczęto dopiero w czerwcu szesnastego roku, gdy debiut czołgu planowano na wrzesień tego samego roku.
Jeden z żołnierzy wspominał: to, czego oczekiwano od nas podczas szkolenia, było nierozsądne. Oczekiwano od nas, że będziemy wiedzieć wszystko o silniku Daimler o mocy stu pięciu koni mechanicznych, o wszystkich ośmiu stanowiskach załogi i obowiązkach w czołgu, wszystkich pracach naprawczych, strzelaniu, wszystkich typach karabinów maszynowych, strzelaniu z rewolweru, sygnalizacji, puszczaniu gołębi i prowadzeniu pojazdów. Ostatecznie rekrutacja przebiegała w miarę sprawnie, ale miała w sobie jedną poważną wadę. Z czasem większość czołgistów miała być kompletnie zielona, przejęta na przykład z różnych stanowisk związanych raczej z pojazdami na tyłach, transportem i utrzymaniem mechanizmów przy życiu. Nie miała żadnego doświadczenia z polem walki we Francji. Nie dość tego, projekt był tak sekretny, że na poligon nie dopuszczono przedstawicieli innych formacji, stąd nie przetestowano współpracy między czołgami a piechotą. Pułkownik Norman Dillon wspominał: kiedy dołączyłem, nie stosowano żadnej taktyki pancernej. Jedyną taktyką było wejść do czołgu i ruszyć w kierunku wroga. Piechota przy odrobinie szczęścia podążałaby za tobą. Bo co powiecie na to, że pierwsze załogi ćwiczyły na egzemplarzu prototypowym, który był jeszcze pozbawiony uzbrojenia? Oznaczało to, że w tym czasie załoga miała w środku więcej miejsca, a poprzez brak sponsonów zapewniano naturalną wentylację. To nie były prawdziwe warunki pola walki. Obsługi karabinów maszynowych i armat uczono za to na osobnym poligonie, w całkowicie sterylnych warunkach. Zakładano, że dopiero po przetransportowaniu czołgów do Francji, to tam, na poligonie nieopodal Abbeville, wszystkie fragmenty szkolenia zepnie się w praktyczną całość. I to tam dopiero wyszło na jaw, co może czekać czołgistów. Nawet bez brania udziału w walce, podróżowanie tym pojazdem było niewielką przyjemnością. Pewien kapitan na widok gotowego, właściwego czołgu podsumował: z ciekawością rozejrzeliśmy się po małej komorze. Naszą pierwszą myślą było to, że siedmiu mężczyzn i oficer nie będą w stanie wykonać żadnej pracy w tak małej przestrzeni. W tej chwili ośmiu z nas wciśnięto do środka, ale staliśmy nieruchomo. Gdy przyszło do działania i poruszania się wewnątrz czołgu, okazało się to niemożliwe. Co więcej, widoczność przez nieliczne wizjery była tak niewielka, że domykało to poczucia bycia zamkniętym w naziemnym okręcie podwodnym. Kapitan Richard Hay, autor wspomnień o służbie w pierwszych czołgach, pisał: wyobraź sobie, że jesteś zamknięty w stalowej skrzyni bez żadnych okienek, przez które można by wyjrzeć, ani otworów wentylacyjnych, przez które można by oddychać. Wyobraź sobie, że czujesz, jak stalowa skrzynia zaczyna się poruszać, a ty oczywiście nie widzisz, dokąd jedziesz. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Wtedy też poczujesz to, co czuli mężczyźni w czołgu, kiedy ten potwór rusza z miejsca. I do tego dochodził otumaniający hałas pracującego silnika.
Był on tak duży, że komunikacja wewnątrz pojazdu wymagała gestów. Dowódca, aby zwrócić uwagę podkomendnych, uderzał młotkiem w pancerz, a wszystko po to, aby poruszać się maksymalnie i tak z prędkością ledwie sześciu kilometrów na godzinę. Załogi w trakcie podróży odczuwały każdą drobną nierówność terenu. Inny weteran wspominał: to, że ośmiu mężczyzn często spędza niezliczone cudowne godziny w tych szczelinach, nie zapobiega temu, że przy braku ostrożności obiją sobie głowę i oba łokcie jednocześnie, zwłaszcza że oświetlenie jest sztuczne i niewystarczające. Kapitan Hay z angielskim humorem opisał szczegółowo wrażenia z pokonywania poważniejszych przeszkód. Kierujemy się w stronę łagodnego zbocza po drugiej stronie pola, a gdy się do niego zbliżamy, czołg wbija się nosem w podnóże wzgórza. Powoli się wspina. Żołnierze z tyłu odchylają się. Gdyby wzgórze było wystarczająco strome, mogliby nawet wylądować na plecach lub stanąć na głowie. Ale nie mają tyle szczęścia. W tej chwili stoją tak prosto, jak to tylko możliwe, a czołg balansuje na szczycie zbocza. Kierowca nie jest jeszcze ekspertem i przejeżdżamy z okropnym wstrząsem i przewracamy się do przodu. To niezwykła zabawa. Po trzech lub czterech tygodniach takich ćwiczeń jesteśmy już do tego przyzwyczajeni. To, że praca czołgisty w tych warunkach była niezdrowa, to poważny eufemizm. Odpalenie silnika wymagało pracy czterech ludzi. Bardzo szybko temperatura wewnątrz sięgała nawet sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Słaba wentylacja oznaczała, że opary paliwa i wyziewy tlenku węgla zatruwały niewielką przestrzeń. Dodajmy do tego jeszcze smród przepoconych ludzi i niewystarczające, bardzo prymitywne oświetlenie wnętrza. Przyznacie, że uroczy obrazek. Jak już zwracali uwagę weterani w naszych relacjach, pierwszy model czołgów był pozbawiony jakiejkolwiek sensownej wentylacji. Po wojnie pewien raport zaznaczał: od samego początku zauważono, że po długotrwałej pracy wewnątrz czołgów mężczyźni skarżyli się na bóle głowy i zawroty głowy. W czasach, kiedy w pełni zdawano sobie sprawę z zagrożenia zatruciem tlenkiem węgla, czołgi stawały się istną pułapką. W realiach bojowych oczekiwano od załogi jeszcze prowadzenia ognia ze wszystkich luf. W wersji męskiej były to przecież dwie armaty i trzy karabiny maszynowe, w żeńskiej pięć karabinów maszynowych. Nie po to wciskano do środka tysiące nabojów i setki pocisków, aby ich nie wystrzelić. Powojenny raport przygotowany przez Sztab Medyczny Brytyjskich Sił Pancernych określał problem. Z doświadczenia wynika, że czołgi z pełną załogą na pokładzie i w pozycji z zamkniętymi włazami wykazują po pewnym czasie obecność tlenku węgla w powietrzu oraz wysoką temperaturę, a załoga odczuwa bóle głowy, zawroty głowy, duszności, wzrost temperatury ciała, wymioty i nudności, a czasem splątanie umysłowe, a nawet zapaść i utratę przytomności.
Niektóre z tych objawów wynikają częściowo ze swego rodzaju choroby morskiej spowodowanej ruchem czołgów, a objawy często nasilają się podczas akcji w wyniku oparów powstających podczas strzelania z karabinów maszynowych Hotchkiss i armat sześciofuntowych. We wrześniu szesnastego roku mało kto się jednak tym przejmował i musimy przyznać, że raczej nie było innego wyjścia. Czołgistów zapewniano, że nie mają najgorzej. Nie zważaj na gorąc, nie zważaj na hałas, nie zważaj na kurz. Pomyśl o swoich kolegach z piechoty. Dziękuj Bogu, że jesteś kuloodporny i możesz pomóc piechocie, która nie jest kuloodporna. Zawsze pod ręką miej maskę przeciwgazową. Prawdziwy test miał nadejść w trakcie operacji przy miejscowościach Flers i Courcelette. To tam piętnastego września czołgi do boju miały ruszyć po raz pierwszy. Na potrzeby ataku zebrano czterdzieści dziewięć maszyn obu typów. Skomplikowanie mechanizmów i liczne usterki doprowadziły w końcu do tego, że na linię frontu dotarły tylko trzydzieści dwa, ale podczas pierwszego natarcia pięć z nich utknęło w rowach, dziewięć doznało kolejnych usterek, inne załogi miały problem z utrzymaniem prędkości natarcia. Jeden z autorów, którego znajdziecie w bibliografii, twierdzi, że tylko dziewięć pojazdów tak naprawdę wzięło udział w bitwie. A co działo się w ich środku? Pewien szeregowiec opisał to wyjątkowo zgrabnie. Wewnątrz czołgu panowała obrzydliwa duszność. Kiedy jesteś w akcji i wszystkie włazy są zamknięte, opary stają się prawie nie do zniesienia. W powietrzu unosi się gęsta mgła benzyny, gazu i dymu z prochu strzelniczego. Przy pracującym silniku było niesamowicie parno. Ja miałem mocny żołądek, ale inni mieli mdłości, wymiotowali na wszystkie strony i tracili przytomność. Człowiek tracił nerwy, hałas i wszystko inne stopniowo działało na psychikę. Dwóm mężczyznom w czołgu puściły nerwy i zaczęli zachowywać się dziwnie. Mieli szkliste spojrzenia, smród wpływał na ich umysły, nie wiedzieli, co robią i mieli problemy z utrzymaniem równowagi. Niekiedy wszyscy byliśmy bliscy załamania. Była to jedna z wielu pięt achillesowych nowych pojazdów. Nowe badania wyliczały, że po kilku godzinach działania stężenie tlenku węgla sięgało w środku czołgów Mark jeden poziomu zero przecinek jeden procent, bardzo niebezpiecznego w perspektywie dalszego wdychania tak zatrutego powietrza. Przy bardzo ciężkiej pracy fizycznej, która dotyczyła na pewno pierwszych czołgistów, tętno przyspiesza i jednocześnie zapotrzebowanie na tlen. Człowiek wdycha więc też więcej tlenku węgla. Ale co więcej, przy wysokiej temperaturze i rosnącej wilgotności powietrza i tak tempo oddechu wzrasta, a tym samym tętno. Powodowało to coraz większą obecność we krwi karboksyhemoglobiny. Od stężenia dwudziestu procent pojawia się mocny ból głowy, od trzydziestu procent rośnie ryzyko zawrotów głowy, wymiotów, problemów z koncentracją. Od sześćdziesięciu procent już może dojść do śpiączki i śmierci od niedotlenienia. Pewne wyliczenia wskazywały na to, że kiedy w środku czołgu stężenie tlenku węgla sięgało zero przecinek jeden procent, to przy ciężkiej pracy fizycznej sięgnięcie poziomu stężenia dwudziestu procent karboksyhemoglobiny we krwi wymagało ledwie dwudziestu kolejnych minut. Realnie od tej pory załoga miała mieć maksymalnie półtorej godziny, zanim mogło dojść do nieodwracalnych uszkodzeń wewnętrznych i nawet śmierci. Ale do tego strzelanie z broni uwalniało do środka opary miedzi i ołowiu. W kombinacji wszystkich tych czynników operowanie pierwszymi czołgami na polu walki było istnym koszmarem, a do tego dochodził jeszcze przeciwnik, który oczywiście miał coś w tym wszystkim do powiedzenia. Porucznik Basil Hendricks odniósł tego dnia rany twarzy. Uderzenie w przednią klapę spowodowało, że do środka posypały się odłamki, a krew zaczęła spływać mi po twarzy. Minutę później to samo spotkało mojego kierowcę. Kolejne uderzenie tak poważnie zraniło go, że musieliśmy się zatrzymać. W tym momencie nie widziałem już nic. Mimo to pierwsze uderzenie czołgów wywołało popłoch w niemieckich szeregach, ale po pierwszym szoku piechota zauważyła słabą stronę pancernych pojazdów, to znaczy ich niezgrabność i ślepotę na to, co dzieje się na polu walki. Załogi nie tylko nie były w pełni chronione przed kawałkami rozżarzonego metalu i pociskami przeciwpancernymi, ale też na bliskim dystansie wrogowie potrafili próbować znaleźć uchylone włazy i szczeliny, by z broni ręcznej ostrzelać środek pojazdu. Dochodziło do kuriozalnych strzelanin, gdy załoga odpowiadała z własnych rewolwerów. Inny żołnierz opisał całą kombinację. Zobaczyłem kierowcę siedzącego na osłonie skrzyni biegów i wymiotującego w wyniku wdychania trujących oparów. W środku panowało prawdziwe piekło. Kule z karabinów maszynowych uderzały z ogromną siłą, a gorące odłamki dźgały twarze strzelców. W środku, ponad hałasem silnika, słychać było twardy trzask naszych własnych karabinów maszynowych, zmieszany z jękami i skomleniem strzelca, który leżał wyciągnięty na podłodze nasączonej krwią i olejem. To wraz z wymiotami naszego drugiego kierowcy, intensywnym upałem, spalinami benzyny i mdłymi oparami z karabinów stworzyło piekło, o jakiej żaden zewnętrzny obserwator nie podejrzewałby wnętrza krytego pod tymi stalowymi płytami. Tylko czy przy tym całym hałasie na pewno było słychać skomlenie strzelca? Być może był to przejaw już wyobraźni autora. Inny weteran po prostu dosadnie stwierdził: nie da się jednocześnie wymiotować i prowadzić czołg. Nie sprawdzała się także koncepcja komunikacji z pomocą gołębi, które równie ciężko jak ludzie znosiły warunki podróży w czołgu. W jednym z listów, napisanych już po wojnie, znajdziemy opis całej absurdalnej, nieprzemyślanej ceremonii. Zgodnie z zamierzeniami dowódca czołgu powinien w stosownym momencie napisać wiadomość o przydatności taktycznej do swoich przełożonych.
Powinien ją prawidłowo złożyć, umieścić w bardzo małym pojemniku, umyć ręce za pomocą dostarczonej terpentyny, wyjąć gołębia z koszyka, trzymając go w odpowiedni sposób, przymocować pojemnik do nogi gołębia, zmienić uchwyt dłoni na odpowiedni do wypuszczenia, otworzyć właz, unikając uderzenia biednego ptaka w głowę, wypuścić gołębia, a następnie kontynuować walkę. Gołąb w tym czasie poleciałby do jakiegoś chateau. Słowem kontekstu, dowództwo dywizji przeważnie urzędowało w jakimś francuskim zamku czy posiadłości. Nie zdarzało się to zbyt często. Gołębie były dość chore od wstrząsów i wdychania spalin silnika. Ręce dowódców czołgów były pokryte olejem pomimo czyszczenia terpentyną, o ile butelka się nie stukła, a gołębie nie mogą latać z oleistymi skrzydłami. Po wypuszczeniu zwykle siedziały senne gdzieś na czołgu, nie dając się przegonić. Jeśli zostały strącone bezpośrednim uderzeniem grudki błota, siadały gdzieś indziej w pobliżu. A, co za koszmar! Nic dziwnego, że wiele załóg po prostu przedwcześnie wypuszczało udręczone zwierzaki, nie mogąc patrzeć na ich cierpienia, co było dowodem na to, że pod tymi pancernymi płytami biły same gołębie serca. Po pierwszych walkach i jednocześnie porażkach życzeniowych form myślenia dowódcy musieli wyciągać pierwsze wnioski. Z jednej strony tego dnia doszło do bardzo poważnego przełamania niemieckich linii, z drugiej okazało się, że Brytyjczycy mogą mieć problem z wyprowadzeniem kolejnych ciosów, mogących doprowadzić do kompletnego kryzysu struktury armii przeciwnika. Wcześniej absolutnie nie zakładano, że jednostki czołgów będą wymagały nie tylko poważnego wsparcia technicznego, ale też rotacji załóg. I to nawet bez strat poniesionych z rąk wroga. Załogi były wykończone, zatrute i otumanione po każdej dłuższej akcji. Zależnie od poziomu toksycznych substancji w organizmie zakładano wymóg rekonwalescencji wynoszący od dwóch do siedmiu dni, ale niektórych czołgistów wysyłano na dłuższe urlopy do Anglii. Sprzęt też nie wytrzymywał poważnego obciążenia warunkami pola walki. Liczba usterek zbierała się w niekończącą się listę. szesnastego września Brytyjczycy mogli już wystawić jedynie trzy sprawne czołgi ze zdrowymi załogami, a dywizje piechoty tego dnia poniosły tak duże straty, że cały efekt piętnastego września wydawał się iść na marne. Stąd pojawiało się pytanie, czy było warto wprowadzać do akcji te pierwsze niedoskonałe pojazdy. Po pierwsze, mimo wszystko załogi czołgów ponosiły mniejsze straty niż piechota, przy szansie na mocne wpłynięcie na pole walki. Z zaskoczeniem czołgiści przyjmowali gratulacje od piechociarzy, których morale na widok własnych potworów pancernych zawsze rosło. Brytyjczycy w połowie września szesnastego roku nie potrafiliby jednak odpowiedzieć, czy czołgi spełniły swoją rolę.
Clow Williams Ellis, walijski architekt, w czasie wojny służył jako oficer wywiadu i pozostawił taki oto piękny zapis. Na wpół uduszeni spalinami silnika, zamknięci przez wiele godzin w nieznośnym hałasie i wytrzęsieni przez swoje maszyny, albo co gorsza, po wielu godzinach zmagań z uszkodzonym czołgiem pod ciężkim ostrzałem, byli skłonni skupiać się raczej na irytujących aspektach bitwy niż na jej sukcesie. Warto zwrócić uwagę na różnicę w tonie relacji osób, które obserwowały czołgi bez emocji z zewnątrz oraz tych, którzy walczyli w ich wnętrzu, między tymi, którzy widzieli, co osiągnęły czołgi, a tymi, których ocena była zaburzona świadomością tego, co mogliby jeszcze więcej dokonać. Podsumowując, czołgistom wydawało się, że jak na potencjał tych pojazdów oraz koszmar przeżywany w ich wnętrzu, efekty były po prostu zbyt małe. Ale to brytyjskie najwyższe dowództwo uwierzyło w skuteczność czołgów. Zamówiono kolejne tysiąc maszyn. Powoli też uwzględniano krytykę projektu pierwszego modelu. W trakcie bitwy pod Messines w czerwcu siedemnastego roku użyto już czwartej wersji czołgu, choć faktycznie była to po prostu druga bojowa wersja. Poprawiono w niej między innymi opancerzenie, co jednak załogi szczególnie doceniły, to obecność tłumików wydechowych oraz przerzucenie zbiornika paliwa na tył pojazdu. Koszmar pierwszych czołgistów miał już się nie powtórzyć. Z drugiej strony, od września szesnastego roku przeciwnik miał czas, aby przygotować się do zwalczania opancerzonych pojazdów. Ale to jak zawsze temat na kompletnie inny odcinek. I o, o dziwo ten odcinek już jest na kanale od dobrych kilku lat. Serdecznie polecam.